Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie dziesiąte. Sprawdź, wykonując obliczenia, który z podanych punktów A o współrzędnych -1, 2, B o współrzędnych -2, 1, C o współrzędnych 0, 5, D o współrzędnych pierwiastek z 3, 0 należy do wykresu funkcji f od x równa się x plus 5, jeśli x należy do przedziału otwartego od minus nieskończoności do minus 1 i 3 minus x kwadrat, jeśli x należy do przedziału domkniętego lewostronnie od minus 1 do plus nieskończoności. No dobrze, sprawdzamy punkt A o współrzędnych minus 1, 2, czyli najpierw musimy ustalić, którą część wzoru będziemy używać, czyli x jest równy minus 1. Minus 1 należy do tej części naszego wzoru, czyli 3 minus x kwadrat. Zatem f od x równa się 3 minus x kwadrat i do naszego wzoru za x wstawiamy minus 1. Czyli liczymy f od minus 1 równa się 3 minus minus 1 do potęgi drugiej. Minus 1 do potęgi drugiej to jest minus 1 razy minus 1, czyli plus 1. Zatem otrzymujemy 3 odjąć 1, czyli 2. No i widzimy, że rzeczywiście otrzymaliśmy drugą współrzędną punktu A, zatem punkt A o współrzędnych minus 1, 2 należy do wykresu funkcji f. Punkt B ma współrzędne minus 2, 1. Najpierw ustalamy, do której części naszego wzoru będziemy podstawiać. Mamy x równy minus 2. Minus 2 będzie znajdowało się w tej części, czyli używamy wzoru x plus 5. Zatem f od x równa się x plus 5, no i za x przyjmujemy minus 2 w naszym wzorze, czyli liczymy f od minus 2 jest równe. Minus 2 plus 5 daje 3. Druga współrzędna punktu B to 1, zatem widzimy, że one się nie pokrywają ze sobą, zatem punkt B o współrzędnych minus 2, 1 nie należy do wykresu funkcji f. C ma współrzędne 0, 5, 0 należy do tej części naszego wzoru, czyli używamy wzoru 3 minus x kwadrat. No i do naszego wzoru wstawiamy za x 0, czyli mamy f od 0 równa się 3 minus 0 do potęgi drugiej, 0 do potęgi drugiej to 0, zatem otrzymujemy 3 odjąć 0, czyli 3. I jak widzimy, druga współrzędna punktu C to 5. U nas rozwiązaniem jest liczba 3, zatem punkt o współrzędnych 0, 5 nie należy do wykresu funkcji f. I punkt D ma współrzędne pierwiastek z 3, 0. Pierwiastek z 3 to w przybliżeniu 1,73, zatem sprawdzamy.
Znajduje się ten punkt w tym przedziale, zatem używamy wzoru 3 minus x kwadrat. No i do naszego wzoru w miejsce x wstawiamy pierwiastek z 3, czyli mamy f od pierwiastek z 3 jest równe 3 minus pierwiastek z 3 do kwadratu. Pierwiastek z 3 do potęgi drugiej to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, a to jest 3. Zatem otrzymujemy 3 minus 3, czyli 0. Widzimy, że druga współrzędna punktu D to 0, czyli zgadza się z naszym rozwiązaniem, zatem punkt D o współrzędnych pierwiastek z 3, 0 należy do wykresu funkcji f.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.